Flugplatz to potoczna nazwa obozu pracy utworzonego w Lublinie przez okupacyjne władze niemieckie na terenie przedwojennego lotniska. Stąd właśnie jego nazwa. Flugplatz, co po niemiecku znaczy lotnisko. Przed drugą wojną światową mieściła się tam Lubelska Wytwórnia Samolotów. Zakład ten powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku po upaństwowieniu wcześniejszych zakładów mechanicznych Plage i Laśkiewicz. Ja nazywam się Patryk Pawłowski i zapraszam do wysłuchania trzeciego odcinka słuchowiska Opowiadamy historię, realizowanego przez Ośrodek Brama Grodzka Teatr N N w Lublinie. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku na terenie Flugplatzu funkcjonowały zakłady odzieżowe S S, gdzie pracowali żydowscy krawcy i kuśnierze. A było to związane z tak zwanym Pelzaktion, zbiórką futer i wyrobów futrzarskich na terenie całego Generalnego Gubernatorstwa. Zagrabione rzeczy przewożono na Flugplatz, gdzie zajmowali się nimi żydowscy rzemieślnicy z lubelskiego getta. Zakłady odzieżowe S S zlikwidowano w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, a w ich miejsce utworzono sortownię mienia zrabowanego Żydom w ramach akcji Reinhardt. Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku na Flugplatzu utworzono stały obóz pracy, w którym początkowo umieszczono Polki oraz Żydówki z lubelskiego getta. Uwięziono tam też również Żydów z Czech i Niemiec, a przy tworzeniu obozu na Flugplatzu zatrudniano więźniów z obozu koncentracyjnego na Majdanku. Więźniów, których codziennie przyprowadzano na plac budowy. W połowie września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku więźniowie ci zostali umieszczeni na terenie powstającego obozu. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku Flugplatz przeznaczono tylko dla więźniów żydowskich, a był to jeden z największych obozów pracy w dystrykcie lubelskim i trafiały tam osoby zarówno z Generalnego Gubernatorstwa, jak i osoby deportowane z innych okupacyjnych państw. W trakcie akcji Reinhardt od wiosny tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego do jesieni czterdziestego trzeciego roku obóz na Flugplatzu stanowił miejsce selekcji dla przybywających do Lublina transportów. Był także miejscem segregacji i magazynowania mienia zrabowanego Żydom w obozach zagłady. Żydowskich więźniów Flugplatzu wymordowano podczas akcji Erntefest trzeciego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w obozie koncentracyjnym na Majdanku.
Fotografie przedstawiające teren Flugplatzu stanowią znaczną część kolekcji Andresa Rumpa, udostępnionej ośrodkowi Brama Grodzka w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zdjęcia te pochodzą ze zbiorów dziadka darczyńcy, który podczas wojny w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym do tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego służył w jednostce obsługi technicznej Wehrmachtu stacjonującej na terenie Flugplatzu. Na fotografiach wchodzących w skład kolekcji możemy zobaczyć żołnierzy, którzy czyszczą swój ekwipunek przed barakami wojskowymi. Są tam także fotografie wykonane we wnętrzach, być może w tych samych barakach. Znajdziemy tu także zdjęcia dokumentujące pracę jednego z biur Wehrmachtu. Ale niestety nie ma pewności, w którym miejscu to biuro się znajdowało. Być może z tego samego miejsca pochodzą inne fotografie z tej kolekcji, które zostały wykonane podczas wieczoru koleżeńskiego, na których widać żołnierzy niemieckich siedzących przy zastawionych alkoholem stołach. Widać, że pomimo pewnej swobody w zachowaniu żołnierzy, jest to oficjalne spotkanie integracyjne, o czym może świadczyć fotografia oficerów siedzących za stołem na tle flagi nazistowskich Niemiec. Po drugiej wojnie światowej w miejscu Flugplatzu istniały lubelskie zakłady naprawy samochodów, wykorzystujące budynki dawnych zakładów lotniczych. Część tej przedwojennej zabudowy rozebrano w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, a do naszych czasów zachowały się jedynie obiekty znajdujące się przy drodze Męczenników Majdanka i przy ulicy Wrońskiej. Na przykład budynek administracyjny, budynek mieszkalny, magazyny i kilka hangarów. Wnętrza wszystkich obiektów zostały dostosowane do nowych funkcji. W dwa tysiące siedemnastym roku z inicjatywy ośrodka Brama Grodzka Teatr N N upamiętniono miejsce dawnego obozu na Flugplatzu. Na budynku przy ulicy Wrońskiej dwa umieszczono dwie tablice informujące o historii tego miejsca. Pierwsza z tablic dotyczy zakładów lotniczych, natomiast ta druga obozu pracy na Flugplatzu. Treść tablic została opracowana przez Państwowe Muzeum na Majdanku, a należy podkreślić, że upamiętnienie zostało przeprowadzone we współpracy z obecnymi właścicielami budynku i instytucjami mającymi siedziby w miejscu dawnego lotniska, a późniejszego obozu pracy. Uroczyste odsłonięcie tablic odbyło się ósmego listopada dwa tysiące siedemnastego roku w obecności osób zaangażowanych w upamiętnienie Flugplatzu, w tym przedstawicieli Ośrodka Brama Grodzka i Państwowego Muzeum na Majdanku. A treść tych tablic brzmi następująco.
Budynek ten był częścią zabudowy powstałej w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku fabryki Emila Plagego i Teofila Laśkiewicza, która produkowała pierwsze w Polsce samoloty. Konstruowanym tu pod kierunkiem inżyniera Jerzego Rudlickiego płatowcom nadawano nazwę Lublin. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku zakłady zostały upaństwowione i przemianowane na Lubelską Wytwórnię Samolotów, która działała do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W czasie okupacji niemieckiej na terenie pofabrycznego lotniska istniał obóz pracy dla Żydów oraz początkowo niewielkich grup Polaków. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego w ramach realizowanego przez trzecią Rzeszę planu eksterminacji Żydów, Aktion Reinhardt, miejsce to było główną sortownią mienia pomordowanych w nazistowskich obozach zagłady w Bełżcu, Sobiborze i w Treblince. trzeciego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku żydowskich więźniów Flugplatzu rozstrzelano w obozie koncentracyjnym na Majdanku. W tym odcinku opisywaliśmy fotografie Flugplatzu, które pochodzą z kolekcji Andresa Rumpa. I aby je zobaczyć, zapraszam Państwa do naszego serwisu internetowego Lublin Fotografia, dostępnego pod adresem teatrnn kropka pl ukośnik Lublin myślnik fotografia. Realizacja Marcin Fedorowicz i Patryk Pawłowski.